Podczas śmierci klinicznej dowiedziałam się, że istnieją dusze, które wybrały drogę inną niż połączenie się ze światłem. Wolna wola istnieje nadal nawet po śmierci ciała fizycznego. Powodem tego jest często nałóg, któremu ludzie ulegali, przebywając jeszcze w ciele materialnym na ziemi. Tak bardzo skupiali swą uwagę na nałogu, że w ogóle nie pragnęli odejść do światła. Przeciwnie, pozostawali przywiązani do ziemi w swoich ciałach duchowych, bez końca próbując uzyskać to, do czego się tak niewolniczo przyzwyczaili. Zarówno nasze ciała fizyczne, jak i ciała duchowe posiadają wolną wolę i niektórzy po śmierci decydują się nie podążać w kierunku światła. Częstym tego powodem są myśli ludzi, które przejawiają za życia na ziemi. W życiu pozagrobowym nie istnieją żadne tajemnice. Porozumienie odbywa się telepatycznie dzięki falom myślowym. Dusze, które chcą ukryć swoje myśli, unikają kontaktu ze światłem, idąc tam, gdzie czują się najlepiej, przyciągane przez dusze żywiące podobne myśli.